Co ty tu robisz? Kim ty w ogóle jesteś? I kto cię tu wpuścił?
Um, ja... no...
Nawet nie potrafi się dobrze wysłowić. Od razu widać zero zalet, zero godności. Nie pojmuję, jakim cudem zostałeś przyjęty do magów ognia.
No powiem ci, że myślałem nawet o ucieczce, ale szybko porzuciłem ten pomysł. Po pierwsze, wszyscy strażnicy kojarzą moją buźkę, więc nie wyjdę nawet poza górne miasto. Po drugie, biorąc pod uwagę wszystkie te pogłoski o orkach, wolę trzymać się blisko paladynów. A po trzecie, nie mam dokąd uciec.
Hej, młody człowieku, szukasz czegoś? Jeśli tak, to trafiłeś we właściwe miejsce. Jestem dokładnie tą osobą, której potrzebujesz.
Nie mam pewności, czy nadal tam jest. Bardzo możliwe, że ktoś go już po prostu zabrał. Poza tym, przejście do Górniczej Doliny jest strzeżone przez paladynów, a Lee nakazał nam bronić farmy. Tak więc nie mogę się stąd ruszyć.
Cierpliwości, mój przyjacielu, cierpliwości. To wymaga trochę czasu. Handel nie jest tak prosty, jak się wydaje. Myślę, że możesz wrócić za trzy dni. Będziesz musiał trochę poczekać.
Masz na myśli tego biednego dupka? Poprosiłem go o uiszczenie standardowej opłaty, a on się na mnie rzucił. Zdenerwowałem się więc i przebiłem go mieczem. A co?
Paladyni nigdzie mnie nie puszczą, a nawet jeśli udałoby mi się ich ominąć, <laughs> to wokół roi się od orków i innych potworów. Nie przeżyłbym poza tą kopalnią dwudziestu minut. Wolę nie ryzykować.
Całą zgraję. Nawet nie spojrzeli w naszą stronę. Chyba nie czują się komfortowo w naszym lesie. Otworzyli bramę i biegli, jakby popędzał ich sam Beliar.
O proszę, cieszę się, że o mnie nie zapomniałeś. Z miłą chęcią odwiedzę kontynent i rozpocznę tam nowe życie. Tutaj przeszłość zbytnio mnie obciąża.
Pokłóciliśmy się w jednej sprawie. Raz zechciałem kupić u niego pewną książkę, tylko że on nie chciał mi jej sprzedać. Nie wiem dlaczego. Błagałem go na kolanach, żeby jednak się zlitował, ale był nieugięty.
Tak! Teraz jesteś jednym z nas.
Ale pamiętaj, jeszcze nie możesz na wiele liczyć. Musisz udowodnić, że potrafisz nie tylko dobrze władać słowem, ale zrobić też coś bardziej pożytecznego.
Mam nadzieję, że mnie rozumiesz.
Świetnie. Już widzę ich obóz. Myślę, że dalej poradzę sobie sam. Dzięki, że mi towarzyszyłeś.
To długa historia. Uczestniczyłem raz w transporcie rudy ze starej kopalni. Gdy prawie dotarliśmy do zamku, nagle zostaliśmy zaatakowani przez orków. Większość strażników została zabita. Tych, którzy przeżyli, zaciągnęli w to miejsce. Orkowie dowiedzieli się, że znam się dobrze na magicznej rudzie i tak oto zostałem ich wytapiaczem.
Inni też cię już o to męczyli. W sumie nic dziwnego. Za dużo tu się nie dzieje. Aż tu nagle jak grom z jasnego nieba pojawiasz się ty. To normalne, że wszyscy się tobą interesują.
Powiem ci coś, chłopcze. Wcześniej czy później cała ta horda nieumarłych, która się tu panoszy, na pewno postanowi zająć się i tym zakątkiem. A ja wolę nie siedzieć i czekać spokojnie na ten moment. Musimy się wyrwać z tego zapomnianego przez bogów miejsca. A teraz jest na to okazja.
A jak ma lecieć? Człowieku, spadłeś z księżyca czy jak? Jak nazwiesz życie, którego sens polega tylko na tym, żeby każdego dnia myśleć, jak uratować własną skórę? Dookoła błąkają się takie hordy różnych kreatur i nieumarłych, że już na polowanie strach wychodzić.
Fakt, jest ciepło, a to najważniejsze. I to, że nie trzeba się obawiać o własne życie. Nie to, co tam na zewnątrz. Ciągle coś się kręci w pobliżu jaskini, trzeba uważać. Wystarczy chwila nieuwagi i już jesteś trupem. Nawet nie zauważysz, jak coś się zakrada i odgryza ci głowę.
W takim przypadku mogę zrobić tylko jedną rzecz. Uznać cię za najlepszego myśliwego w tej okolicy. Nawet sam Falk nie odważyłby się na niego polować, a tobie udało się go zabić. Moje gratulacje. Weź trochę złota za skórę.
Mam dosyć tych wszystkich przygód. Do tej pory nie mogę się otrząsnąć po tym starciu z bandytami. Skoro znasz się z Lutero, to powiedz mu, że rzucam to wszystko w cholerę.
Od kiedy to ludzie tacy jak ty zaczęli interesować się problemami innych? Wam tylko to zielsko w głowie.
Chcesz do nas do dołączyć? To, to świetnie! Zauważyłeś pewnie, że żaden z guru nie chce z tobą rozmawiać. Mo możesz to zmienić, sprawiając na nich do, do, dobre wrażenie.
Jesteś bezczelny. Myślisz, że przyjmujemy każdego, kto o to poprosi? Wykaż się czymś, pomieszkaj z nami, a wtedy zobaczymy.
Wierz mi, zawsze znajdą się marionetki, którymi łatwo można manipulować. Sam zobaczysz, jak szybko ludzie potrafią zmienić zdanie na twój temat. Oczywiście nie zrobię tego za darmo.
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak lepiej radzić sobie z bronią dwuręczną. Chociaż zazwyczaj złodzieje preferują rapiery.
W porządku. Nauczę cię zdolności, które są zarezerwowane dla członków naszego zakonu. Jednakże przed rozpoczęciem nauk zgodnie z tradycją będziesz musiał przynieść mi serce demona.
Więc pozwól, że zapytam cię, po co na Beliara przyszedłeś do mnie? A może myślałeś, że przymknę oko na ten drobiazg?
Ja...
Nowicjuszu, nie jesteś w stanie wykonać prostego polecenia, a ponadto zachowujesz się nadzwyczaj arogancko. Dlatego zginiesz ku chwale Beliara!